Rondo takes it away. Are you kidding me? That is ridiculous. Oh, my goodness. Unbelievable. What a block. Throws it down. All the way. Wow. Can you believe that? No. Whoa. What are you doing? 360 gone. Oh, ho, ho, ho. Alley-oop to Wade. Durant for three. Oh, again. Amazing.
Przy remisie 1-1 rywalizacja w wielkim finale NBA pomiędzy Heat a Mavericks przeniosła się do Dallas, gdzie czekało na nas kolejne niesamowite spotkanie. Początek meczu numer 3 ułożył się po myśli zespołowo grających gospodarzy, którzy po niespełna 5 minutach prowadzili 14-9 i w tym czasie każdy zawodnik podstawowego składu Mavs zaliczył celne trafienie. Inaczej miała się natomiast sprawa z ich rywalami, dla których po indywidualnych akcjach punktowali tylko Mike Bibby i Dwyane Wade.
Aggressive battle defense.
W dalszej części pierwszej kwarty czekaliśmy zatem na kolejne asysty po stronie Mavericks, ale niespodziewanie goście częściej zaliczali straty niż podania otwierające drogę do kosza, a w dzieleniu się piłką lepsi zaczęli być goście.
Got to set the tone defense. James attacks and finishes. You expect that from James, especially since he's only taken 6
Heat otworzyli grę dla Chrisa Bosha i LeBrona Jamesa i dzięki temu odrobili straty, kończąc inauguracyjną odsłonę z prowadzeniem 29-22, po tym imponującym rzucie Mario Chalmersa równo z końcową syreną.
Haslem. Back to Chalmers, puts it up at the buzzer. Oh, he puts it in! Chalmers nails it and got it off in time. The play was for LeBron James. That was defended well, and Haslem making the right decision to get it to Chalmers.
W drugiej kwarcie goście starali się iść za ciosem i przede wszystkim dzięki znakomitej dyspozycji Dwyane'a Wade'a, który zaliczył w tym czasie 11 ze swoich dotychczasowych 19 oczek, prowadzili na 3 minuty przed przerwą 45-31. Tej 14-punktowej przewagi Heat nie dowieźli jednak do końca pierwszej połowy, a to dlatego, że ostatnie 180 sekund zdominowali gospodarze, zmniejszając straty do zaledwie 5 oczek. Po powrocie z szatni ta różnica jednak ponownie wzrosła na korzyść Heat i znowu to Mavericks musieli gonić wynik, przegrywając tym razem 13 punktami.
Wade comes up with a steal. Wade at both ends has been a terror. James with the finish.
Ten pościg okazał się skuteczny, w dużej mierze za sprawą będącego nie do zatrzymania Dirka Nowitzkiego, który zdobył wtedy 9 punktów, a kiedy już goście znaleźli sposób na Niemca, to do kosza trafiała reszta graczy Dallas, dzięki czemu gospodarze odrobili straty i na 3 minuty przed końcem tej kwarty wyszli na prowadzenie 59-58.
Once again,
Dla ich rywali było to już za wiele i ostatnie akcje trzeciej odsłony należały do ekipy z Miami, która podgoniła wynik i skończyła ją będąc do przodu 67-64. Prawdziwe emocje czekały na nas jednak dopiero w czwartej kwarcie, w której początkowo lepiej prezentowali się goście, mając na 6,5 minuty przed końcem meczu 7-punktową przewagę. W takiej chwili Mavericks musieli zwrócić się zatem do swojego lidera Dirka Nowitzkiego, a ten, jak przystało na człowieka od zadań specjalnych, wyciągnął gospodarzy z opresji.
Nowitzki, 5 on the clock.
Niemiec tylko rzucał i trafiał, rzucał i trafiał i tak zdobył w pojedynkę 10 punktów, a że Heat odpowiedzieli w tym czasie tylko jednym trafieniem Dwyane'a Wade'a, po którym zresztą za chwilę 12 punkt z rzędu dorzucił Nowitzki, to na półtorej minuty przed zakończeniem meczu mieliśmy remis po 86.
Kolejne słowo w tym spotkaniu należało do Heat, bo po znakomitym podaniu LeBrona Jamesa Chris Bosh na 39 sekund przed końcem wyprowadził drużynę z Miami na prowadzenie 88-86. Taki wynik utrzymywał się jeszcze na 4 sekundy przed końcem, kiedy to piłkę z boku wyprowadzali gospodarze i mogli wykonać akcję, która odmieniłaby losy spotkania.
Kidd to inbound. Chalmers trying to distract. They're out of timeouts. They have to get it in. Up to Nowitzki. Haslem on him. Nowitzki spins. Head fake. Falling away. Shot won't go, and Miami holds on and takes game three.
Dirk Nowitzki nie trafił jednak decydującego rzutu i ze zwycięstwa 88-86 mogli cieszyć się koszykarze z Miami, którzy tym samym objęli prowadzenie w serii 2-1. Kolejne spotkanie wielkiego finału już w nocy z wtorku na środę o 3 nad ranem czasu polskiego i także w środę będzie czekać na Was podsumowanie tych wydarzeń w przerwie na żądanie, a teraz mówiąc już do usłyszenia zostawiam Was z pomeczowymi wypowiedziami zawodników i trenerów obydwu drużyn.
Well, this series is turning out to be an absolute series of endurance, mental and physical. And we didn't expect anything less than the competitive physicality of this game tonight. Our guys really competed at times. It was a little uneven, but we found ways to make plays on both ends of the court to grind this game out in a very enduring win.
I think tonight, one of the things that hurt us was we were digging out of holes all night, with the exception of the very beginning of the game. We get down 5 or 7, climb back into it, get a 1-point lead or get it tied, and then we were, a minute or two later, we're back digging ourselves out again. It's very difficult playing from behind all the time.
It was just run the play. I mean, we run the play all the time, and I kind of I saw Tyson's body language and I saw Dirk's body language, so you can kind of tell what they're about to do, especially when Dwyane and LeBron are running screen and roll. They both turn their head. I told UD who to hit, and he did a fantastic job of screening them, and I knew I was going to have an open shot. So when I know I'm going to have an open shot, I know I have to shoot it. I just wanted to have good form, follow through, and I'm lucky.
We got to make baskets. We got some great looks that didn't go down for us, especially late in the game. So we got to continue to take those wide open looks, and hopefully in game 4 they go down for us.
This is the toughest offense that we've played all year, as far as how many guys they put on the floor that can make plays, not only for themselves, but for others. Unbelievable shooting team, and they make you stay in tune. You can never relax, or they make you pay. So, but our defense is always try to extend offenses further than where they usually start.
Well, my view hasn't changed. This definitely was a big game and a very tough loss. Emotional game, fought back and to fall short at the end is tough. But they need two more. So hopefully We can play a better all-around game, finally get out, get some shots to go down here at home, and see what happens Tuesday. But like I said, this is a tough loss, and it's basically a must-win situation on Tuesday. I mean, we can't go down 3-1.
And confidence is, you get to this point with neither team, confidence won't be an issue. Obviously it's a great road win. We got 3 games in a row here, so it's good to get the first one. Personally, I've moved on from this win already. I feel like, we did nothing but, get home court advantage back. But, the next game is a big game. So, we got to bring our hard hats, understanding it's going to be tougher to win that game than it was to win this one. But I believe in this team, and if anyone can do it, I believe we can.